Szanowni Państwo, dziś podejmujemy varsavianistyczny temat. Przedstawiamy pomnik Mickiewicza w Warszawie na plakiecie z brązu z lat 40. 50. autorstwa Tadeusza Łopieńskiego, jednego z przedstawicieli rodu słynnych warszawskich brązowników z firmy Braci Łopieńskich. Pomnik ten znajduje się w stolicy, w pobliżu Starego Miasta, przy Krakowskim Przedmieściu, na wprost wylotu ulicy Trębackiej. To jeden z najbardziej znanych pomników w Warszawie, czego przykładem mogą być chociażby stare pocztówki dostępne w naszym antykwariacie. Wiadomo, że postawienie po latach zakazu carskich władz pomnika Mickiewicza było sporym osiągnięciem polskiego społeczeństwa. Odsłonięto go z okazji przypadającej w grudniu 1898 roku setnej rocznicy urodzin poety. Powstał nawet Społeczny Komitet Budowy, w którym zasiadali Michał Radziwiłł, Henryk Sienkiewicz oraz Zygmunt Wasilewski. Sam pomnik był dziełem Cypriana Godebskiego, znanego polskiego rzeźbiarza, a usytuowano go w znanej lokalizacji na skwerze przy Krakowskim Przedmieściu, gdzie owego czasu stała fontanna. Plakietę wykonano z charakterystyczną dla Łopieńskich wysoką dbałością o jakość pracy. Bracia Łopieńscy zwani byli bowiem tytanami warszawskiego brązownictwa. Ta rodzinna firma istniejąca do dziś specjalizuje się w produkcji wyrobów z brązu, srebra i metali szlachetnych od 160 lat. Ważną częścią działalności firmy było także odlewnictwo rzeźb, medali i pomników. Mamy również w ofercie inne dzieła z pracowni braci Łopieńskich. Zapraszamy na stronę
www.atticus.pl.
do działu Varsaviana, dzieła sztuki antyki oraz propozycje na prezent.
Zakochaj się w antykwariacie.